Cześć, jestem Fusse i jest ze mną dzisiaj.
Seklik.
Jego to nie ma na spawnie. Chciałbym wam zaprezentować nasz nowy serwer hostingowany Minecrafta 24/7. Tutaj mamy regulamin, przeczytajcie sobie sami. Dobra, my się przeczytaliśmy. Mamy warpy, spawn jest w samolocie. Powiedzmy, tepnijmy się na działki. O, jesteśmy. Tutaj mamy działeczki dla graczy. Tutaj są działki. Ulica z działkami pierwsza, tam jest druga. Jakiś młyn. Tamten no rzuca. Sklepik, basen, zamek.
Moja hodowla konopi.
Tak, jego konopia, jego hodowla konopi indyjskich.
Konopia hodowli.
Później tam mamy park, którego nie pokażę, musicie wejść sobie i tylko zobaczyć. Kolejka, jakaś taka lipna, lobby, survival games. Mamy na razie 3 areny. O, proszę bardzo.
Ej, pokaż im domek patrola, nie? To jest jego domek.
No co jest?
Tak? Pokaż domek patrola.
Jakiego patrola?
No, Patryka. No tutaj, ty, ten z tym drzewem przecież, co się drzewo zawaliło na niego, nie?
To znaczy? A, jakiś domek. A, opuszczony dom, który Seklik budował z zawalonym drzewem.
Gdzie ja budowałem? To z Patryka przecież. No dobra.
Tutaj jest młyn. Czy ci muzyka za głośna? Zamiast przycisz muzykę. A nie, dobra, to moja była muzyka.
Dzięki.
Sorry, tutaj stadion jest.
Ja ci dam zająca. O, Boże ty. No teraz wszyscy będą wiedzieli, kim ja jestem. O nie, Michał. Michał Trzanek!
Cicho.
Przepraszam.
Tutaj stadion. Taki sobie, nie wiem, jeżeli będzie się podobał, to fajnie. No to tam jest jeszcze jakaś kopalnia, nie chcę się do niej iść. Zapraszam was na ten serwer. Myślę, że powchodzicie. Mam zamiar przenieść ten serwer na 20 slotów, jeżeli będzie was dużo. A może nawet i na więcej.
Głowę mi urwało.
Chwilowo jest 10. No to co?
<laughs> Ej, głowę mi urwało. Zobacz.
No to co? Do zobaczenia na serwerze.
Poczekaj na mnie. Idę. Ja na spawnie.
Żegnam się z wami. A, no dobra.
Moje wejście.
Dobra, żegnam się z wami Fusse oraz Zbroja.
Seklik.